Do you believe it's morning? I'm alive, but that's the last thing on my mind.
Co robisz? Jep! Siemanko, witam Was w dzisiejszym odcinku. Wymienimy filtr powietrza w oryginalnej obudowie. Takie klipsy trzeba pościągać. Jeden tu, jeden tam. Trzeba ściągnąć z przepustnicy, żeby łatwiej było wypiąć. I to jest na takich haczykach. Podnosimy to, no i dostajemy się do filtru. Tutaj trzeba dać nowy filtr, zamknąć wszystko w drugą stronę. Szybki tutorial, prawda? Ja ściągnę dolną obudowę. Tutaj jest jedna śruba, tam była druga i tutaj jest trzecia, czyli są trzy śruby. Ściągnę ją do góry, żeby ją wyczyścić, bo jak widzicie jest dosyć mocno zakurzona. Zaraz ją wyciągnę. Tutaj już przy zderzaku leży nafta świetlna. Między innymi będę odmakać nią pierścienie, ale teraz umyję tutaj środek. Jak widzicie, środek wyczyściłem i teraz będę to z powrotem zakładać. Kupiłem sportową wkładkę z firmy Simota. Tutaj ją otwieram i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tak to wygląda, są jakieś naklejki, niebieski filterek z lepszą przepustowością. Zobaczymy, zaraz go tutaj zamontuję. Chociaż pomyślałem, że warto byłoby zaraz wymienić filtr paliwa, a filtr paliwa, żeby wymienić, trzeba ściągnąć tą dolną obudowę. Także zaraz to będę robić, a tutaj jeszcze z filmików pokażę Wam, że można ściągnąć przepływkę. Dwie śrubki dziesiątki i też można wyczyścić górną obudowę. I pamiętajcie o jednym, trzeba potem podpiąć to podciśnienie. Jest taki jeden wężyk, o tutaj, ten malutki. I, i w sumie na tyle. Jak widzicie, jest założony. Nie zapomnijcie podpiąć yy, tego przepływki, bo jak odpali, to zaraz zgaśnie. Potem będę musiał założyć tutaj oryginalny ten dolot. Ale tak jak mówię, zaraz i tak będę to ściągać, bo będę wymieniać filtr paliwa. Warto też sprawdzić przewody zapłonowe, bo tutaj nie były prawdopodobnie ruszane od początku produkcji, więc sprawdźmy pierwszy. Jak widać, coś już jest nie tak, więc już wiem, że wymienię na przewody N G K niebieskie, japońskie najlepiej. Cylindry jest tak: jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I te oznaczenia macie dokładnie na aparacie. Mój aparat niestety jest polakierowany i podrapany, ale może jak przybliżę, to będzie tutaj widać numerek cztery chyba, tak? cztery, pięć, widzicie te numerki? I tam jest trzy. I podpinacie według tego, co wam pokazałem. Przewody N G K są oznaczone, który cylinder, czyli tak, to jest drugi cylinder, idzie sobie tędy, tędy, tutaj i on zahacza się w tym miejscu. Posi-, yy, jako trzeci, o. I tak robimy każdy przewód, a żeby mieć pewność, możemy wymieniać po jednym przewodzie. Jeden przewód wymieniać na drugi, w sensie stary na nowy i wtedy znowu stary na nowy. Jak widzicie, japońskie kable. Uważajcie, bo N G K teraz robi też, y, tajwa-, nie tajwańskie, czekaj, y, z Francji. Jest produkcja francuska i świece czy coś są gorszej jakości. Klucz szesnaście do świec, taki dłuższy. Będę wykręcać świece i będę zalewać cylindry naftą. Takie spa dla silnika, żeby może coś odmoczy, niech sobie postoi jeden dzień, potem doleję drugi dzień. Już jedną świecę wykręciłem i zaraz zobaczycie, zobaczycie jak wlewam, yy, naftę do cylindra. Zalewam każdy cylinder w sumie pod wierzch, ile się da. Wtedy zakręcę świecę. Przez noc powinno to spłynąć, a co nie spłynie, to wydmucham. A żeby wydmuchać resztę tego, co jest na cylindrach, to odłączę pompę paliwa, wyciągnę świecę i zakręcę rozrusznikiem. Widać, że trochę nagaru jest, olej musiał być długo niezmieniany i niestety jedna świeca w oleju, tutaj ta. A co to oznacza? Oznacza to, że uszczelka jest walnięta pod pokrywą zaworów, więc będę potem to wymieniać, dwie uszczelki. A tu jest filtr paliwa. I zaraz bierzemy się za jego wymianę. Więc trzeba ściągnąć obudowę. Obudowa ściągnięta i jest filterek. Widzicie tutaj <clears throat> jest od dołu wężyk i od góry. Trzeba wziąć to szczypcami czy obcęgami, podnieść do góry, kombinerkami, czymkolwiek i wyciągnąć. Pamiętajcie, że będzie lało się stamtąd paliwo. Warto poodkręcać sobie dookoła, tam jest obudowa, są dwie śrubki z boku i dwie śrubki od góry. Warto sobie to pościągać, żeby tutaj był większy luz, bo jest naprawdę mało miejsca i idzie sobie poharatać dłonie. No teraz wyciągamy. Jak widzicie, leje się paliwko, można to zatkać lub po prostu dać do góry i gdzieś oprzeć o coś. Ja tak zrobię. Odkręciłem dwie śrubki, wyciągnąłem tą drugą część obudowy, ale z doświadczenia powiem, że lepiej ściągnąć, rozkręcić też to od góry, bo jak widzicie, o, to tak ciężko wychodziło i się namęczyłem tylko. Szczególnie, że na dole jest ciężko odpiąć wężyk. Tyle paliwa było w tym filtrze. Filtr taki duży, U S A, Made in U S A jest gdzieś napisane, jest Made in U S A. Ja kupiłem wcześniej filtr i okazało się, że jest za mały, ale na Allegro znajdziecie. Tutaj audiczka.
I Fordzik mój kochany. Idziemy wypukać tą naftę z cylindrów. Zobaczymy, co przyniesie nowy dzień. Napadało śniegu, odśnieżamy mojego gruzika. Jest to Audi A trzy osiem L z silnikiem pancernym jeden dziewięć T D I na zwykłej pompie. Kupiłem go za tysiąc czterysta złotych, właściwie ją. Na opornik, w sensie na opornik, <laughs> na pompę dałem opornik, mam stryczek elektryczek w środku. Jak go klikam, to Audiczka zamienia się po prostu w bestię, która prawie, prawie dorównuje V sześć w probę, więc naprawdę nieźle, nie? Przy czym nie kopci, dobry silniczek, zdrowiutki jest. Ale zimno jest, masakra. Tutaj zawieszenie do proby przyszło, wahacze, końcówki, cały przód prawie. Myjemy Audiczkę, mojego gruzika zimowego. Wiadomo, ona jest po to, żeby probę nie musiał jeździć. Pokażę wam działanie mojego przycisku mocy. Patrzcie, dam troszeczkę obrotów, bez przycisku. I jak włączam przycisk, patrzcie. Obroty automatycznie rosną i moc! <laughs> Ale serio, ktoś na forum pisał, że z dziewięćdziesięciu koni potrafi się zrobić tam nawet sto czterdzieści. Nie wiadomo, ale odczuwalność jest mega. Dobra, następny dzień wymienię te pomarańczowe kierunki na te jasne, tak zwane clear. Pasują z Forda Rangera, więc takie zamówiłem. Jak widzicie, żaróweczka, jest ok. Nowy kierunek. I tutaj niestety <laughs> nie popatrzyłem i próbowałem zamontować odwrotnie, przez co nie doszło z tej strony, jak widać. No więc wyciągnąłem jeszcze raz. Żeby wymienić kierunki, musicie tutaj nadkole, widzicie? Rozkręcić nadkole i można rękę tam wsadzić. I tam jest taki zatrzask. Jak widzicie, już zamontowany kieruneczek. Z drugiej strony zaraz zamontuję. Tak mi się chyba bardziej podoba. Co uważacie? Szybki test, czy działa? Działa elegancko. No, mój probek policyjny. <laughs> Niedługo wyjeżdżam na drogi. Jeszcze tylko zmiana oleju, zmiana filtra i lecimy się karnąć, przejażdżkę zrobić. A patrzcie, po odmakaniu pierścieni, <laughs> patrzcie jak dymi. Tak jest, to normalne, jak odmakasz pierścienie i jeszcze odmakałem takim środkiem, co białego odmakałem, Xado Antykarbon. Polecam. Widać ewidentnie kamerką endoskopową, że, że góra tłoka się wyczyściła. Mój probek. Cieszę się z niego mega. Muszę zatankować, ale chodzi pięknie. I fajnie widać, jak ciśnienie oleju się zwiększa z obrotami. Tak powinno być. Elegancko chodzi.
Money on the dash, throw the dice. Lose control, I won't crash, running low, I won't crash. Can you slow? I won't crash, running. Take, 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 take you running on the road, so get out the way. Push the pedal to the floor, blow 'em all away. Yeah, you see I'm getting close, I accelerate.